Czekasz na kogoś?
Tak, to pewnie Tadeusz. Dzwonił, że chce porozmawiać. Był bardzo tajemniczy. Agnieszko, zerknij na małego.
Teresa, posłuchaj.
Nie teraz, muszę otworzyć. Witaj.
No cześć.
Wejdź.
Teresko, będziemy musieli porozmawiać. Nie, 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 niech pani zostanie. To dotyczy również pani.
Dobrze, tylko położę Antosia do łóżeczka.
Rozmawiałem wczoraj z Janem. Liczyłem na to, że sam powie ci prawdę, ale skoro się nie odważył, ja to zrobię.
Tadeusz, proszę cię, to nie ma sensu.
Jaką prawdę? O czym ty mówisz?
Odkąd pierwszy raz zobaczyłem ją u was, byłem pewien, że skądś ją znam. I w końcu przypomniałem sobie skąd. Nie jest to powód do dumy, ale jestem samotnym mężczyzną i czasem odwiedzam agencje towarzyskie. Raz jakiś rok temu odwiedziłem pewną agencję i spotkałem właśnie ją. Pracowała tam. Jest pani prostytutką, prawda?
Nie wierzę.
Ale nie tylko ja chodziłem do tej agencji. Jan też tam chodził.
Teresa, błagam cię, nie słuchaj go. Nie słuchaj, on bredzi. Od lat kocha się w tobie, chce nas skłócić po prostu.
Milcz. Mów.
A ten chłopiec, on wcale nie jest twoim wnukiem.
Jeżeli sugerujesz, że Antoś jest synem Jana...
Nie, nie, Tereska, nie. Nie, nie, a, a, akurat z Agnieszką nigdy nie spałem.
Szkoda.
Ona po prostu mnie zapamiętała i dowiedziała się, jak się nazywam, zadzwoniła do mnie kiedyś. To ona wszystko uknuła.
O, przepraszam bardzo. Ja chciałam tylko, żebyś mi dał pieniądze za to, żebym nie powiedziała prawdy twojej żonie, że ją regularnie zdradzasz. A ta ściema z wnuczkiem to twoja fantazja. Trzeba było mężulka od kasy nie odcinać. Wtedy by mi zapłacił i wszystko byłoby po staremu. A tak musiał kombinować, wymyślać i stąd ten numer z wnuczkiem.
Ja po prostu nie chciałem, żebyś się dowiedziała o wszystkim. Kocham cię.
Zamknij się. Wynoś się. Pani też niech się stąd wynosi. Nie chcę was widzieć.
Bardzo mi przykro, ale pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć.
Ja chyba zaraz zemdleję. Mój mąż i burdele. Kochaliśmy się na tyle rzadko, że myślałam, że już go te rzeczy po prostu nie interesują. Zdradę to jeszcze bym mu wybaczyła. Ale on zrobił coś dużo gorszego. On pozwolił mi zbliżyć się do obcego dziecka. Dał mi nadzieję, że cząstka mojego syna wciąż żyje.
Agnieszka mnie szantażowała.
A Teresa zarządza naszymi finansami. Nie mogłem od tak po prostu wypłacić z konta sto tysięcy. Dogadałem się z Agnieszką, że pieniądze będzie otrzymywała w ratach, a później obiecałem jej jeszcze kawalerkę. Zrobiłbym wszystko, żeby ta sprawa się nie wydała.